D J.
Halo, halo, cześć, z tej strony Kubik, dzisiaj kolejny odcinek z Pauliną. Jesteśmy w Łodzi, idziemy sobie do kina Helios. Ona tutaj sobie już ten, gorącą czekoladkę pije, <laughs> bo zimno trochę, więc idziemy, trochę się nawigacją e, kierujemy, bo trochę ciężkie przejście tu jest w ogóle.
Bo zimno. Kierujemy.
Trochę mieliśmy problemy z pociągiem, ale już ogarnęliśmy wszystko. Więc e, za chwilę będziemy się dalej widzieć, jeżeli ogarniemy, jak tu przejść, bo trochę te chodniki są takie e, porąbane. Zobaczcie, jakie super ledy są. Kurwa, kolorki takie. Idziemy przez taki super duży, zarąbisty most. Jesteśmy w ciul, w ciul nad jakimś, nie wiem, autostradą czy coś w tym stylu. A idziemy do takiego fajnego w sumie parku. Przez taki park będziemy przechodzić. Widzę, że nawet ciemno się zaczyna robić. Więc e, zobaczymy się chyba dopiero tam w kinie. Bo tu w sumie już jest tak ciemno, że nie wiem, czy będzie coś w ogóle widać na filmiku i tak będę się go e, rozjaśnił na pewno, więc e, zobaczymy się w kinie dopiero jak coś.
Siema, już wracamy sobie z kina z Pauliną, jest tu tak ciemno. Będziemy przez park, jest w ogóle w chuj tu ciemno, o, lampy zaraz będą, więc zrobić trochę jaśniej. Byliśmy na filmie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. To jest taki film romantyczny trochę, ale taki bardziej osiemnaście plus ten film się zrobił, z tego co widzieliśmy. Ale spoko, naprawdę spoko, polecam dla takich w sumie hardkorowych par. Jest naprawdę zajebistym filmem. Trwało prawie dwie godziny, no niestety musieliśmy minutę wcześniej wyjść, żeby ogarnąć wszystko, bo byśmy nie zdążyli wrócić. Ta, pociąg by nam mógł spierdzielić, bo niestety dzisiaj pociągiem pojechaliśmy do Łodzi, więc musieliśmy z dwie minuty wcześniej wyjść z filmu, ale w sumie minęła może nas jedna scena, więc w miarę jest okej. Eee, no w sumie idziemy teraz w ciul długą trasą parkiem. Za chwilę dojdziemy sobie do stacji i przy stacji jeszcze nagramy parę takich scenek, jakieś ponagrywam wejściowych, no i później u mnie w mieście zrobimy jeszcze taki krótki filmik. Myślę, że to będzie ok. Bo w sumie to mają być krótkie filmiki, takie pokazujące, jak mijają nam dni niektóre, takie z wypadu. Więc myślę, że będzie ok. Dobra, widzimy się za chwilę.
Halo, halo, wróciliśmy już. Jesteśmy w naszym zajebistym mieście. Już pachnie nasze miasto, czy bardziej śmierdzi? W sumie nie wiem, jak to określić, czy pachnie, czy śmierdzi. Jesteśmy u nas. Już, wróciliśmy z Łodzi. Podążamy w stronę domu, bo w sumie czas wreszcie iść na chałupę. I co by tu jeszcze powiedzieć, no. Myślę, że wypad był spoko. Bo mogliśmy wreszcie spędzić w sumie walentynki takie trochę lepsze, bo nie siedzieliśmy w domu, ani nie chodziliśmy gdzieś po mieście, nie wiem, z kawiarni, jak niektórzy do kawiarni pójdą, zjedzą coś w kawiarni i chuj po walentynkach. Więc myślę, że zrobiliśmy coś bardziej crazy, tym bardziej, że mieliśmy fajne przygody też w drodze powrotnej, ale to <laughs> zostawimy dla nas, w sumie sobie. No było śmiesznie, było fajnie, film też super był, myślę, że takie dobre dziesięć na dziesięć bym dał. Za niektóre sceny były <laughs> naprawdę super, więc polecam bardzo, jeżeli ktoś jest, ma fajną dziewczynę. Więc myślę, że polecałbym, żeby ktoś ze swoją dziewczyną, czy dziewczyna z chłopakiem, poszli na ten y, super film. Myślę, że to tyle. W sumie zmontujemy ten filmik i do następnego. Dzięki łapeczka, subskrypcja mile widziana pod tym filmikiem. Więc do następnego. Woo!